Dzisiejszy dzień to nie tylko radosne spotkanie z koleżankami i kolegami po wakacyjnym wypoczynku, ale przede wszystkim niezwykły dzień i wielkie przeżycie dla nowo przyjętych uczniów naszej szkoły. To ich właśnie szczególnie serdecznie witamy w szkolnej społeczności. Drodzy pierwszoklasiści, zapewniamy Was, że przed Wami niezwykle emocjonujący czas nabywania umiejętności i zdobywania wiedzy. Dzisiejszy dzień to nie tylko radosne spotkanie z koleżankami i kolegami po wakacyjnym wypoczynku, ale przede wszystkim niezwykły dzień i wielkie przeżycie dla nowo przyjętych uczniów naszej szkoły. To ich właśnie szczególnie serdecznie witamy w szkolnej społeczności. Drodzy pierwszoklasiści, zapewniamy Was, że przed Wami niezwykle emocjonujący czas nabywania umiejętności i zdobywania wiedzy.